Dzień dobry, dzień dobry w poniedziałek 7 lipca. No dzieci oczywiście zaczynają dzień od basenu. No, ich pierwsze wejście. <laughs> Na razie rozgrzewka. Bo to woda miała być podgrzewana, ale chyba promieniami słońca coś tak czuję, więc. Patryś coś tam próbuje pływać, o proszę. Oliwia wyszła, jest nasza Agnieszka.
Ciepła woda?
No.
Czy zimna? Gdzie idziesz?
Patryś tutaj płynie ostro.
Jak teraz wejdziesz?
No. Tam Oliwia, tu Agnieszka.
No i jak rurę teraz dostaniesz, jak ona poszła na dno.
Patryś tutaj przed chwilą na pontonie się ukrywał. A. Tu dziewczyny. Tam w oddali widać zaporę i tą wieżę taką widokową, gdzie byliśmy wczoraj. A my po tym basenie przyjechaliśmy znowu. To samo miejsce, gdzie byliśmy wczoraj. To jest, proszę, ta wieża widokowa. A tu mamy taką tajemniczą solinę. Zobaczymy, co to za miejsce. Czyli wchodzimy tutaj. Tajemnicza solina w krainie biesów i czadów. Czadów. Park rozrywki, wejście jest tam. No, tutaj wchodzimy. Tu jest cennik. Tutaj jest restauracja. Zobaczymy, może później tam pójdziemy. O, tam jest ten park rozrywki. No, tutaj mamy taką drogę, którą sobie musimy przejść dalej. No i tu pierwszy taki fotostop mamy. Taką skałę z potworami. Idziemy dalej. No i proszę, tutaj kolejne rusałki doszły.
Płuczkę, nabieracie do niej troszkę piasku, płuczecie pod wodą kółeczkami, a te skarby wam będą wychodzić w górę.
Tutaj będzie szukanie skarbów.
Więc zaczynamy. Niebieskie też mogą być.
Aha. I co mamy z tym zrobić?
No, tutaj trwa poszukiwanie skarbów.
Pomyśleć marzenie, tak?
Jak znajdziemy trzy.
Aha, trzy. Ja mam trzy. Dwa niebieskie.
I czerwony jeszcze jest.
Trzy niebieskie mam, ale mało.
Trwa tutaj poszukiwanie
Idziemy dalej.
Szczęścia.
No, ja już znalazłam.
szczęścia. No wiem, mnie, ale to co innego chodziło, nie?
No, <laughs> nie ciebie.
A tutaj jesteśmy na kolejnym miejscu do zabawy. Kolejne zadania. Taki tor zręcznościowy. Trzeba przejść.
Świetnie.
No, Patryś go pokonuje.
Dotkłeś? A niebieskiej dotknij. Chodź, przybijesz pieczątkę.
To taka ściana spinaczkowa. Teraz kolejny to jest czadowy ślizg. A tam to się znajduje. No. Tu dla mniejszych dzieci, a tam zdaje się dla większych są takie rury tutaj. No i to są takie tutaj właśnie rury. One się ciągną o tam. O, Patryś tam zjechał. Właśnie idzie. O, trzeba wyjść po schodach tutaj. No i widzicie, jaka to jest wielka rura. Tu jest druga. O, i tam gdzieś jeszcze trzecia będzie. Tutaj Agnieszka z Patryczkiem, proszę. Patryś pierwszy. A tu Agnieszka <laughs> hamowała. No, Patryś biegnie jeszcze raz.
Tu jest, wystarczy.
No i teraz wchodzimy do tej osady olbrzymów. Właściwie. To co to jest?
Pień ścięty, popatrz. Zrobiona ławeczka pomysłowo.
Mhm.
Jakie drzewo musiało być
Tutaj mamy takiego wielkiego buta. O.
7-milowego.
Tam moje wprawne oko dostrzega jakąś elfkę, która idzie tam na zielono.
To chodźcie na buta, zrobimy sobie zdjęcie, to się trzyma.
A tutaj są inne elfki. Tutaj wchodzimy do wioski czadów. O. Tu jest wspomniana elfka w trampkach. A tu jakiś czad. O, proszę, i tu Patryś już się tuli do czada.
Oliwia idzie na misia? No, uwaga, Oliwia.
I tu dzieci mają wspólną fotkę.
Zapraszamy wszystkich.
Tu Patryczek bańki robi mydlane razem z Oliwią. O.
Łatwiej w prawej, bo jesteś praworęczny pewnie, prawda?
Zapraszamy na tańce i hulańce do naszej wioski czadów. Już za chwileczkę zaczynamy.
Wszyscy mogą wziąć udział w tańcach i hulańcach. Jak i dzieci, jak i dorośli.
Witajcie w tajemniczej Solinie. My jesteśmy rusałkami. Zrodziłyśmy się z kwiatu paproci w najkrótszą noc w roku podczas przesilenia letniego, noc sobótkową, noc Kupały. Gdy tylko usłyszałyśmy dźwięk bębna, postanowiłyśmy na zawsze zostać w tej magicznej krainie. Uwielbiamy tańczyć z czadami i z duchami lasu. I się zatrzymujemy. I teraz pokazujemy powietrze do góry. I sobótkową noc. I znowu powietrze. I teraz woda, ogień, pieśń do góry i dym. I jeszcze raz powietrze. I woda. Mocno w tej wodzie. Ogień też mocno rozpalamy. Do góry pieśń i dym. Teraz podnosimy rączki i przywołujemy wszystkie duchy lasu, aby zatańczyły razem z nami nasz rusałkowy taniec. Wysoko machamy, przywołujemy je. I znowu stajemy i znowu powietrze pokazujemy. I sobótkowa noc. I znowu powietrze. Woda, ogień, pieśń i dym. I jeszcze raz powietrze. Woda. Ogień mocno rozpalamy. Do góry pieśń i dym. Teraz chodzimy i kręcimy się w jedną i w drugą stronę jak rusałki ładnie. Kręcimy się w jedną i drugą, tak jak czadzik nasz pięknie. I znowu powietrze pokazujemy. I sobótkowa noc. I jeszcze raz powietrze. Znowu bomby na boku i klaszczemy. Bomby na boku i klaszczemy. I klaszczemy. Jeszcze raz. I teraz bomby do przodu i do tyłu klaszczemy. Do przodu, do tyłu klaszczemy. I stajemy sobie w miejscu. Podchodzimy do przodu i głaszczemy trawkę. I machamy wszystkim do tyłu. I głaszczemy trawkę do przodu. I machamy wszystkim. Teraz będziemy grać na instrumentach. Klaszczemy na jedną i na drugą stronę. Gramy na bębenkach. Gramy jeszcze mocno na bębenkach. Klaszczemy sobie znowu. I gramy na saksofonie.
No tutaj jest ta olbrzymia łyżka. To olbrzymia łyżka olbrzyma. Ale tutaj jest z kolei olbrzymia siekiera. Olbrzyma. No, coś tam jest groźnego chyba.
Co tam jest? Potwór? Ojej!
No. A teraz weszliśmy do labiryntu tutaj. Patryś mapę studiuje.
Gdzie poszukujemy wody i sięgnij do jej źródła.
W labiryncie odnaleźliśmy drzewo życia. Oto to drzewo. O, jak rusałka, proszę. Tutaj można sobie zmierzyć siłę krzyku. Czy się krzyczy jak rusałka, czad, bies, czy jak olbrzym. No Agniesia wydmuchała rusałkę tego, także ten.
Mogę zademonstrować.
No ale Łukasz oczywiście olbrzyma. Teraz już doszłaś do olbrzyma z pominięciem biesa. <laughs> No, tam są inne rzeczy. Ale my pójdziemy sobie tam prosto, wracamy. Tutaj są takie fajne coś a la ławeczki, prawda?
W dalekich krainach północy mróz, śniegi odwieczne i tam ludzie spotykali niegdyś olbrzymy.
Jakby z wielkiego pnia zrobione. I po naciśnięciu tutaj jakiegoś przycisku, tak?
Co ciekawe, lodowe.
Tak.
Dawni Skandynawowie wierzyli, że świat powstał z ciała pradawnego olbrzyma zwanego Ymir.
Można sobie posłuchać opowieści o olbrzymach czy innych tam rzeczach.
Dawno temu.
Tutaj mamy głowy olbrzymów. O. Tam gdzieś Patryś jest w środku już. O, wyleciał. I z powrotem. Patryś! <laughs>
A kuku!
O, proszę, jest Agnieszka. Tutaj Agnieszka z Patryczkiem przyszli do potwora, który rusza oczami w ogóle. Do takiego olbrzyma. Patryś patrzy na niego. Tutaj spacerujemy sobie dalej. Tam jest, zdaje się, jakaś restauracyjka, to na chwilę tam wstąpimy. Tutaj mamy z czadowego pieca czadowe gary. Pizza, gofry, zapiekanka, frytki. To jedzą olbrzymi, jakbyście chcieli wiedzieć. Łukasz tutaj macha. Bardzo chce być w telewizji.
Co zamówiliście?
Chłodno. Dzieci biegają. No i tutaj weszły nam nasze przekąski. Tutaj proszę, Oliwia ma zapiekankę, Agnieszka gofra. I tutaj weszła też pizza, kawusia, no i piwo, ale bezalkoholowe. Tutaj proszę, jak dzieci grają.
Tam nie. Tam, to tak. Oliwka tam nie idzie.
Tutaj wchodzimy. Są rycerze, wikingowie. Można rzucać nożami i inne sprawy. No, dzieci tutaj walczą na miecze. A właściwie to Patryk z Angeliką teraz toczą bój. No. Właśnie tutaj pieczątkę też się przybija, bo zbieramy pieczątki. Ja tu rzucałem dwa razy, ale nie trafiłem. No, Łukasz za każdym razem trafia. Już mówiłem, no urodzony morderca. <laughs> No. Proszę, Agnieszka usiadła tutaj na tronie prawdy i wyszło, że ma nieczyste serce, gdyż nic ją nie zakuło. A powinno. A tutaj za chwilę pojedziemy sobie taką windą w dół do kopalni, gdzie wydobywają wodę życia.
Za chwilę udacie się w głąb szybu do podnóży góry Jawor, gdzie dotarliśmy do tajemniczego źródła. Obecnie prowadzimy badania próbek pobranych stamtąd, które mają potwierdzić, że faktycznie dotarliśmy do źródeł wody życia.
O, jedziemy.
Wow, ale jest super!
Jedziemy w dół.
Jakbyśmy rzeczywiście zjeżdżali.
No super.
Gdzieś idziemy w dół. Idziemy pod ziemię.
Wow, jak idziemy. Zobaczcie, jak jesteśmy pod ziemią.
Wiesz, jak pracują?
Wow.
Czadowie pracują.
No może tu kopią wodę szukają.
Złota.
Wody.
Wody?
Wody życia. Wow.
Jedziemy w dół.
Popatrz, ile wody na skale. Coś niebieskiego tam jest. Zobaczcie. Jak szukają, ile wody tam jest. Popatrzcie, jakie jeziorko piękne.
My oczywiście się nie ruszamy, ale przed chwilą nas obryzgało trochę wody właśnie.
Ale super!
<laughs> No, także mamy to kino w 3D przynajmniej.
Ale super!
No. Nie wiem, czy coś będzie widać, czy na telefon nie prysnęło. A zobaczymy.
Uciekamy do góry, bo tam coś się
Chyba dokopali się do tej wody.
No.
Super!
Jeszcze raz.
Może tego tak nie było widać, ale na początku tutaj brygada dostała takie zadania, tak? Zebrać 9 pieczątek, tak?
Tu mamy, proszę.
W różnych miejscach i tak dalej, coś takiego.
Wszystko.
No i teraz tutaj idą oddać te pieczątki i coś mają dostać w zamian, jakiś dyplom czy coś.
Będziemy.
O, tutaj przybijają ostatnie pieczątki.
Dobrze, pieczątkę musisz przybić, wiesz?
Super. Jeszcze raz tu przybij.
I tu jest dyplom.
Pięknie.
Patryś, chodź, przybijesz pieczątkę. Patryniu, chodź. Chodź, ostatnią pieczątkę przybij tutaj na dziurkę, proszę. Tu. Pięknie.
B I S.
No, już.
Tutaj ma dyplom odkrywcy. No.
Oliwia, ty gdzie?
My teraz idziemy do parku linowego. Po drodze można sobie pograć na różnych instrumentach. Oczywiście tam dzieci z tego intensywnie korzystają. Tu na górze jest ta kolejka, którą wczoraj jechaliśmy. A tam na końcu tej alejki jest wejście do parku linowego. Teraz tak, tutaj jak widzicie jest ten maszt od kolejki. To tutaj, to właśnie na tym Agnieszka z Łukaszem wczoraj zjeżdżali. To otworzyli raptem w środę. Mamy poniedziałek, oni zjeżdżali w niedzielę, więc no pierwsi klienci niemalże. A oficjalnego otwarcia jeszcze tego nawet nie było. Jak nam powiedział pan, koszt wybudowania tego 2 miliony złotych. Jeden wagonik 44 tysiące euro. Nie wiem, jak to liczyć, czy to ktoś na boku nie wziął. No ale może tyle kosztują ze wszystkimi atestami i tak dalej. A my teraz tutaj idziemy ścieżki w drzewach. Idziemy tam zobaczyć. No dobra, to idziemy. O, to nie taka prosta sprawa, jak widzę. To trzeba tak chodzić. <laughs> Dobra, to ja tu jakby zawracam chyba. To raczej dla młodszych, o.
O. A tam ktoś właśnie pojechał na tym. To i niezłe ćwiczenia gimnastyczne, i zjeżdżalnia.
Tak to wygląda. Piotruś stchórzył, nie idzie dalej. A ja tu zjeżdżam tą zjeżdżalnią. Tu idziemy, tu Patryś i Oliwka pokonują przeszkody i my przy okazji też. No. Tam Patryś już się wspina, a my dopiero idziemy. No i my tak tutaj maszerujemy po takim czymś. No i tak to wygląda. Tu jest kolejka. Tu są takie różne przeszkody. Dzieci szczupłe to tu bokiem przechodzą, proszę. No Patryś. Oliwia sama? Nie będziesz się bała? No, hop. Tam dzieci idą. Się. Super sprawa. Ta zjeżdżalnia rewelacja.
No i my wracamy. No burza, która miała być 2 godziny temu, właśnie dotarła tutaj. Więc wracamy w deszczu, no ale zdążyliśmy akurat.
Tu jeszcze wieczorową porą dzieci malują żabki, tak? Proszę, dzieci tu malują jeszcze żabki. Jaka cisza. Nie ciutka? Cisza.
Makiem w lesie.
<laughs> Pełne skupienie.
My się teraz relaksujemy.
No.
<laughs>